W tej chwili mamy do czynienia z implantami ucha środkowego, implantami ślimakowymi, pniowymi i najnowszą nowinką, taką naprawdę nowinką jest implant, aktywny implant wykorzystujący przewodzenie kostne. To, co dla nas jest istotne we współpracy z firmą In Corpore, zarówno z fundacją, jak i z poradnią, no i przede wszystkim w ogóle z doktor Wieczorek Sosnowską, jest to, że cały czas jest za mało informacji na temat tego, jak wykorzystać te implanty, żeby rzeczywiście osiągnąć sukces. Nie dla każdego jest implant, nie dla każdego są aparaty słuchowe, za to naprawdę w tej chwili możliwości aparatowania, protezowania, zwłaszcza małych dzieci, dają praktycznie rzecz biorąc gwarancję sukcesu, a mianowicie tego, że będą miały wybór, czyli będą mogły funkcjonować albo w świecie słyszących, albo niesłyszących, a być może i w jednym, i w drugim. Będą mogły zdecydować, w jakim języku chcą się porozumiewać, a być może w obu. Tego typu inicjatywy jak kongres, jak konferencja, w której dzisiaj uczestniczymy, są bardzo, bardzo cenne. Tu się spotkały grona, które najczęściej w naszym kraju jednak się nie spotykają. Kongresy najczęściej są albo medyczne, albo kierowane do terapeutów, albo kierowane do nauczycieli. Czyli nie ma takiego miejsca na dobrą sprawę, gdzie mogłyby się spotkać wszystkie te grupy i wymienić między sobą doświadczenia. A tak jak myślę, sądząc po tym, jakie zainteresowanie obserwowałam na sali, myślę, że to, o czym mówili na przykład lekarze, jest nie dla każdego terapeuty, nie dla każdego rodzica takie całkiem oczywiste. Myślę, że bardzo, bardzo cenna inicjatywa i oby takich było jak najwięcej. Dzisiaj ja tutaj występuję w takiej podwójnej roli, ponieważ poza tym, że reprezentuję firmę Medel, jestem dyrektorem do spraw wsparcia klinicznego Medel w Polsce już od lat 6. Jestem również matką 21-latka, który został zaimplantowany lat temu 16, czyli moje doświadczenia z implantami są, myślę, że dość długie. Na szczęście miałam tę przyjemność, że trafiłam na bardzo inteligentne dziecko i chętne do współpracy, nawet kiedy tam bywało ciężej, rzucał sprzętami, ale summa summarum wracał do roboty. Dzisiaj mogę się pochwalić, autentycznie mogę się pochwalić dzieckiem, które zresztą dzisiaj akurat jest 1 października, więc moje dziecko jest pierwszy dzień na uczelni, zdał z pierwszego podejścia na Akademię Sztuk Pięknych. Mam nadzieję, że będzie robił to, co chce i dzięki temu, że dostał implant, dzięki temu, że był prawidłowo rehabilitowany, że naprawdę trafiłam na wspaniałych ludzi w swoim życiu. Dużo się nauczyłam, ale też moje dziecko funkcjonuje tak, jak funkcjonuje. Jest dzieckiem mówiącym. Skończył jakiś tam kurs języka migowego, tak na zasadzie, żeby móc się dogadać z kolegami, którzy słabiej od niego mówią.